Kolejna wyprawa przed nami, tym razem Słowenia. Woda publiczna, woda rzutowa. Jesteśmy ciężko załadowani, wyruszyliśmy, jest dwunasta, sześć godzin przed nami. Czuję, że to będzie kawał dobrej wyprawy.
Miał być karp. Niestety sumy od wyjazdu z Anglii nadal mnie prześladują. Ten znacznie mniejszy. Ale jest pierwsza słoweńska ryba. Tak więc możemy się cieszyć. Przynajmniej wiemy, że coś wyjada naszą zanętę.
Dobra, dawaj gościa do wody i jedziemy z tematem, bo...
Puszczamy go i trzeba donęcić.
Yeah. Yeah. What? Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Load that.
Yeah. What? Yeah.
Po dwóch nocach, absolutnie bez żadnych brań, nie licząc kilku małych ryb, udało nam się w końcu doczekać jakiegoś porządnego brania, które było w samo południe, czego się absolutnie nie spodziewaliśmy. No i mamy w końcu pierwszą większą rybę ze Słowenii. Piękny grubas, który przeciągnął nas z Andreasem dosłownie pod drugi brzeg, gdy byliśmy na pontonie. W końcu jakaś większa ryba. Miejmy nadzieję, że jest to tylko początek i worek się w końcu otworzy.
Yeah. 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 Yeah.
Here we have a nice mirror caught on a Scopex squid bottom bait, weights twenty-two kilo, and I think it's just a beautiful fish.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. What? Yeah. Yeah. Yeah.
Crazy morning, another crazy morning with a twenty plus kilo carp. Uh, that's unbelievable trip. I hope also the guys will catch some more, some bigger fish. Uh, Scopex squid boilie with the tiger nut is the winner, co-, uh, winner combination for me this time. Can't say more.
Karol, krótki komentarz.
Wystarczyło dorzucić kilka spombów i pobudzić ryby do żerowania. No i proszę, w trakcie spombowania jedna z wędek odpaliła, która była świeżo przerzucona rano. Gdzieś zaraz po ósmej, bo niestety gęsta mgła uniemożliwiła nam przerzucenie zestawu wcześniej. Teraz robi się pięknie. No i ponownie mamy jakąś rybę na, na kiju. Zobaczymy, co to będzie. Po cichu liczę, że w końcu jakaś ryba powyżej dwudziestu również pojawi się u mnie. Andreas dał wczoraj piękny popis swoich umiejętności, no i złowił dwie ryby powyżej dwudziestu. Mam nadzieję, że do końca tej zasiadki również i mi uda się odhaczyć kolejny kraj z dwudziestką na koncie. Zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, jak duża jest ta ryba, którą akurat holujemy.
Karola, powiesz nam coś jeszcze o delikatnej zmianie taktyki i przyponu? I tego, co na włosie?
Ryby ogólnie nie reagują na większe przynęty typu kulki dwadzieścia cztery, tak jak planowaliśmy łowić od początku, czyli większe przynęty, e, pojedyncze duże bojle, to co ryby lubią na wielu łowiskach. Tutaj się absolutnie to nie sprawdziło. Na początku łowiliśmy właśnie na duże przynęty, nawet ja zakładałem e, kulki Culture dwadzieścia cztery milimetry, ale no niestety nie przynosiło to żadnych rezultatów. E, no i znacząco zmniejszyliśmy nasze przynęty, poszliśmy ma-, bardzo, że tak powiem, w drobne przynęty, typu orzeszek z kulką piętnastką, e, orzeszek z popkiem. Ta ryba akurat, którą holuję, jest akurat moją trzecią rybą na orzeszka z popkiem. Skopek Squid w kolorze żółtym. E, no i co? Taka taktyka przynosi jak na razie brania. Tak więc myślę, że przestawimy już większość węd-, naszych wędek na właśnie drobniejsze przynęty, bo jak widać ryby wybierają tę tą drobną zanętę i chętnie w nią wchodzą. Nasza zanęta też tak, e, drastycznie się zmieniła. E, do-, dodajemy do niej znacznie więcej mielonych kulek, e, i połówek, jak całych, aby jednak, e, pobudzić te ryby do żerowania i żeby miały dużo więcej punktów zaczepienia, gdzie będą mogły spędzić dużo więcej czasu w naszej miejscówce i dłużej pojeść, a przy okazji trafić na nasz zestaw. No i mamy kolejną złotowłuską piękność z łowiska w Słowenii. Świetna ryba. Skusiła się na orzeszka tygrysiego podbitego popkiem z Skopek Squid. Świetna rybka. Jest to kolejna. Tak więc rozkręcają się coraz bardziej. No i miejmy nadzieję, że jeszcze coś grubszego trafi się na naszej macie. Przed nami jeszcze trzy noce, tak więc czasu jest jeszcze sporo. No nic, wypuszczamy ją, zarzucamy zestawy ponownie, no i trzeba oczywiście donęcić.
Słuchajcie, doczekałem się i ja tak naprawdę trzeciego brania. Jedna spinka, dzisiaj rybka w nocy na innym stanowisku. Przeniosłem się na chwilę na stanowisko Andraza, dlatego że on nas opuścił na jeden wieczór. Eee, tam złowiłem rybkę, która miała gdzieś między dziesięć a dwanaście kilo i po prostu wypuściłem ją z podbieraka. <laughs> Na świeżo, słuchajcie, po wspaniałej walce chyba się doczekałem. To jest ta jedna ryba. W końcu dwudziestka przekroczona. To jest moje trzecie branie. Pierwszy splątany zestaw, po prostu niesamowicie dziwnie wbity. Masa jakichś pomyłek, kompletnych zerwanych strzałówek, spombów, zestawów. Nawet zmiana miejsca wielokrotna. Dzisiaj rano widzieliśmy, że ryby wróciły w stanowisko albo pierwszy raz pojawiły się w stanowisku. <laughs> Udało się! Jest! Jesteśmy głodni, jesteśmy zmęczeni, od samego rana spombowaliśmy i taka nagroda nas spotkała. Coś pięknego. Wspaniała, długa, trzydzieści trzy i prawie półkilogramowa ryba. Jest tak ciężka, że ją ledwo trzymam. Niech ten sen trwa dalej. To moje ostatnie chwile z tą piękną rybą. Wypuszczamy ją wolno. Bierzemy się do większej roboty i czuję, że teraz Karol strzeli dobrą rybę.
No i kochani, zobaczcie, co udało się złowić. Grubo przeszło dwadzieścia kilogramów pięknego słoweńskiego grubasa. Co za ryba. Mega emocjonujący haul. Świetna ryba. I miejmy nadzieję, że do soboty jeszcze uda nam się poprawić nasze wyniki i złowić jeszcze coś większego. Yeah!
My name is Robert and I'm coming from Slovenia, Slovenia Nash team. This is the, la the last fish.
From this session, short session for me, look at this beauty. Guys, come to take a picture with me.
Uuu. Właśnie tym pięknym akcentem koszy-, kończymy naszą wycieczkę, nasz trip, naszą przygodę słoweńską. Piękna ryba, ponad osiemnaście kilo dla Roberta. My się już pakujemy, wracamy do Polski i szykujemy się na kolejną wyprawę.
Słowenia done! <laughs>